Świat nie jest taki zły, świat nie jest taki zły, niech no tylko zakwitną jabłonie. To i milion z nieba kapnie i dziewczyna kocha łatwiej jabłonie, kwitnące jabłonie. Wszystkim manna pada z nieba, ludzie mają co potrzeba, darmo się bogać lokaje. Śpią od rana do wieczora, czasem depczą do kościoła i nocą zmęczeni śpiewają.
Damian Tadych, Stowarzyszenie Historyczno-Fortyfikacyjne Przedmoście Piła. Jesteśmy grupą rekonstrukcyjną, która działa w Pile i na terenie Piły. E, posiadamy schron e, w centrum miasta, w którym są wystawy różnego typu. A tutaj dzisiaj na WOŚP-ie pokazujemy to, co mamy, a więc nasz, nasz dorobek e, rekonstruktora, a także osoby od nas są, które zbierają różne rzeczy z tego okresu, z okresu drugiej wojny światowej.
Brawo! Jest nam bardzo miło. pięćdziesiąt złotych, drodzy Państwo, po raz pierwszy.
dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Straż Pożarna wystawia swoje stanowisko jak co roku. W tym roku mamy akcję Nie dla czadu. Informujemy mieszkańców o tym, jakie są zagrożenia, jak przebywać, jak się ustrzec tego niebezpiecznego gazu, jakim jest tlenek węgla. Dodatkowo o godzinie siedemnastej będziemy licytować strażaka Żarka.
Złotych po raz trzeci sprzedano! I zapraszamy pana do nas.
Zapraszamy do nas.
To jest część mojej prywatnej kolekcji, którą zbieram od wielu, wielu lat. Kolekcja ta jest wyłącznie związana z drugą wojną światową. Akurat tym okresem się najbardziej interesuję. I są tu przedstawione elementy umundurowania i wyposażenia stron walczących w drugiej wojnie światowej. Najbardziej przy mnie są tutaj radziecki hełmofon, niemiecki, ten, radziecka uszanka drugowojenna, oryginalna. Mam tutaj trzy rodzaje niemieckich hełmów, począwszy od y, wzoru M trzydzieści pięć, który był stosowany na początku wojny. Następnie Niemcy wprowadzili modyfikację, w czterdziestym roku powstał M czterdzieści i pod koniec wojny w czterdziestym drugim roku, gdy już, już postanowili najbardziej uprościć y, swój hełm, który Niemcy stosowali, y, wzór M czterdzieści dwa.
To jest broń radziecka. To jest karabin. Mosin Nagant radziecki. Konstrukcja opracowana jeszcze przed drugą wojną światową. To jest wzór dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści. Pięciostrzałowy, pięciotaktowy. Ładowany pojedynczo. Po każdym strzale należy przeładować, wycelować. Do komory nabojowej wchodziło pięć naboi. Kaliber siedem sześćdziesiąt dwa milimetry. Broń bardzo prosta w użytkowaniu, podstawowa, podstawowe wyposażenie każdego piecha, piecha radzieckiego. Kolejny egzemplarz to jest pepesza, to już jest pistolet maszynowy, który stopniowo wypierał karabiny. Jest to broń, która kaliber to jest siedem dziewięć milimetrów. Yy, szybkostrzelna, mały nabój, duży magazynek, yy, ogień ciągły i pojedynczy.
I nasze stowarzyszenie tutaj współpracuje także z Muzeum Okręgowym w Pile. Od nich mamy wypożyczony karabin maszynowy D P dwadzieścia osiem Daktariew, zasilany magazynkiem talerzowym na górze. Karabin, ciężki karabin maszynowy Maxim tysiąc dziewięćset dziesięć, używany przez rosyjskie wojsko, później także przez wojsko polskie. I karabin maszynowy M G czterdzieści dwa, e, karabin chyba najlepszy w czasie drugiej wojny światowej, także po. Jest to karabin masz-, maszynowy niemiecki, niemieckiej produkcji. Bardzo dobra broń, zmodyfikowana, działa, można powiedzieć, aż do, do czasów dzisiejszych, po pewnych modyfikacjach.
Pan dokładnie sto czterdzieści pięć. Brawo, duże brawa.
Ja może dodam.
sto czterdzieści. Licytacje, to jest fantastyczne.
Kim ja jestem? Krzakiem. Tak się składa. Reprezentujemy tutaj akurat e, graczy A S G z Piły, których wbrew pozorom jest dość, dość sporo. My akurat tworzymy jedną z e, grup, która regularnie spotyka się tutaj w okołopilskich lasach. E, A S G Bardzo prosta sprawa, na pewno większość, większość ludzi kojarzy nazwę paintball. Jest to coś, coś jak paintball, tylko strzelamy się takimi kuleczkami, stąd obowiązkowa ochrona oczu, to co, to co mam na twarzy. I tak naprawdę jedyne, co nas ogranicza, to, to fantazja. Sprzęt, jak widać, jeżeli chodzi o sprzęt, wybór jest dość spory, co kto lubi, co się komu podoba. Tak naprawdę marzenie, marzenie każdego dużego chłopaka. Całe życie powtarzam, że wszyscy faceci to duże dzieci, tylko z, z czasem, e, z czasem zmieniają się ceny zabawek.
dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych po raz drugi.
Musi być tysiąc, musi być tysiąc.
Tysiąc. No, macie wyjazd.
To jest rekord.
Tysiąc jeden złotych po raz pierwszy. Fantastycznie. Kto z Państwa da więcej? Tysiąc jeden po raz drugi.
Posiadamy w tej chwili rad-, radiostację sto pięć D M produkcji polskiej. Pierwsze radiostacje były produkcji radzieckiej. To jest z pełnym wyposażeniem, jest do tego skrzynia, jest książka odbioru przez Rosjanina, jest jego pieczątką podbita, jego podpisem. Do, do radiostacji R sto pięć posiadamy lampy nadawcze. Tu jest całe, całe wyposażenie, lampy odbiorcze. Tu są lampy, to jest lampa nadawcza, która wytwarza moc. E, tutaj mamy telefony, telefony polowe. Jeden telefon polowy jest z czterdziestego trzeciego roku, praktycznie tak jak widać, on jest w stanie bardzo dobrym. Centrala, e, polowa do łączności, która no, była używana i również jest sprawna.
Dzisiaj licytujemy maskotkę Wielkopolskiej Policji sierżanta Pyrka. Myślę, że wielu przedszkolakom dobrze znany, z tym, że nieco większy, ten, który przyjeżdża wtedy do nas na odwiedziny.
Tak, po troszeczku. Czy pięćset! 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 pięćdziesiąt. Tyle kosztował sierżant Pyrek. Ale miejmy nadzieję, że ten Pyrek siedzący
Lost in my dreams, I see you there, float through the air.